Kochani, jest dzisiaj taki skwar i taki gorąc, że po prostu wysiedzieć w domu się nie da. I dorwałem tutaj Chobham Manor się to nazywa. Jest taki budyneczek tutejszej budowy. Pewnie wieje fajnie i mnie nie słyszycie. Mają sobie tutaj taki ogródeczek ładny. Wreszcie fontannę uruchomili. Także jest zaje fajnie. No i tak postanowiłem was trochę zabrać na spacer. Tak sobie pomyślałem, że chyba nową seryjkę programów porobię. Bo z tym na co dzień, niestety muszę się przyznać, nie wychodzi mi. Po prostu żywcem mi się nie chce, jak wracam po nocy z pracy, żeby cokolwiek robić. No i tak. Ej. Masakra. Powiem wam, masakra. No ale taką seryjkę myślałem sobie wprowadzić na spacer. No i będę was zabierał na moje spacerki gdzieś tam w okolicy. Pokażę wam trochę tutejszej okolicy. Londyn też potrafi być piękny. W ogóle mam dużo, dużo przemyśleń, co ja tutaj robię. Naprawdę powiem wam, tak jakby z raju do piekła wrócić. Oj. Tam jest Westfield. Jest cały ten park olimpijski. Powiem wam, że ślicznie dzisiaj. Tak się przejdziemy tutaj po okolicy. Po drugiej stronie jest taki większy parczek, to tam przejdziemy. Ludzi nawychodziło. Kawki. Sobie też kawkę machnę później. Oj. Tu jest ten wielki stadion, co było rozpoczęcie olimpiady. Razem z tą wieżą śmieszną. Ponoć droga jak diabli, tam u góry jest restauracja, ale... A może jak dzięki przyjedzie, to ją zabiorę. Miałem nie pstrykać. A pstrykam nadal. Dla leniwych są meleksy.
No idziemy na drugą stronę. Tam się gdzieś kawki napijemy i sobie pogadamy trochę. Zobaczcie, jakie piękne żonkile. Ile ich tu kwitnie. A. Może focie bym tutaj strzelił. Pierdyknę se focie tutaj. No. Ładnie tu. A. Więc wieje nadal. Powiem wam, dupy dzisiaj nie zrywa. Aż tak pięknie nie jest. Wieje trochę. Nie jest taki ciepły wiatr, tylko taki zimny. Nie jest taki ciepły, jest taki zimny. Jakby mógł być ciepły i jaki jeszcze. No, kawę widzę. Czuję zapach. Także zaraz sobie kawkę machnę. Trochę się tu jeszcze powłóczę. Więc mamy z bliska ten wielki stadion rozpoczęcia olimpiady. Jest tutaj ala jakieś takie miasteczko? Tak, jak dla dzieciaków do zabawy. Wieje. Jeszcze powtórzę to z 1000 razy. Wieje. No. Dobra, zakupię sobie kawę. Latte czy cappuccino? O, przewiśniegi. Tam. Żółte. Ładne. Dobra, kawa jest. No i tak, kochani. Kawucha jest. Wasze zdrowie, chociaż to taka bezalkoholowa kawa, to co tam zdrowie. No. Tutaj trochę mniej wieje. Znaleźć jakieś spokojne miejsce będzie chyba ciężko. No ludzi to jak mrówków dzisiaj powychodziło. Także... A, trochę się powłóczę. A, tam jest jakieś takie fajne coś. Jakieś takie U góry głośno. Nie wiem, czy tu winda jest, czy co. Głośno trochę. No więc przejdę się tutaj kawałeczek. Tam sobie gdzieś siądę. A tam jest drugi kanał, to może tam się gdzieś przejdę kawałek. Więc kawkę dopiję. Pochodzę sobie trochę. Pokażę wam może jeszcze tutaj troszeczkę okolice tego parku. To jest fajnie na wiosnę, taką późną wiosnę, jak już lato się prawie zaczyna, jak już jest zielono. Wam jest fajnie kolorowo, dużo kwiatów i w ogóle. Zadbane. Wygląda to na zadbane. No teraz to tak trochę szaro jeszcze. Chociaż to, co w Anglii jest fajnego, to to, że trawa jest cały czas zielona. To jest naprawdę miła sprawa. Troszkę zawsze tego poczucia zieleniny jest. A, tu winda jest, proszę. Leci winda na dół. Myślę, że to na ludziska z buta lecą do góry. Trawka ładnie przestrzyżona. Brzuski. Normalnie to jest chore. To jest chore. Każde drzewo obtagowane. Nie wiem, pewnie z 15 zeszytów jest jeszcze zapisane w każde, we wszystkim. Szkoda, że jeszcze chwastów nie numerują. Kurna. Jak można tak? Przyroda. Matka Ziemia. Chore to. Zamiast się wzorować na przyrodzie, to kurna, takie konstrukcje, nie wiadomo co to jest. Rurki poskręcane, kurde. Zardzewiałe. <laughs> Ludziska, ludziska. Tutaj coś kwitnie? Nie, to świeże liście takie. Fioletowe. Fajnie to wygląda. Kurczę, jak ja tęsknię za Filipinami. Oj, ludziska. Gdybyście wiedzieli, jak ja tęsknię za Filipinami. Tam się można poczuć wolnym.
Pozamykane, poobgradzane. Kurczę, nie tak dawno była ta olimpiada. Całkiem nie tak dawno. O. Sławeczka pod mostem to może nie. Tam jest drugi kanał. Postaram się do tamtego dołączyć. Babcia sobie wypoczywa, czy coś nie tak jest? Proszę. Wieżowce są. Jakby nie było. W końcu to stolica. Wielkie miacho. Elektrownia wiatrowa, wiatr wieje, ale nie działa. Nie widziałem tego nigdy, żeby to się kręciło. Do góry, na górze tych słupów białych. To powinno się kręcić i generować prąd w czasie wiatru. Ale nie działa. Megafony, światła, fajnie to nieraz w nocy wygląda, jak włączą. Tam za tamtym płotem, tam jest drugi rzeczek. To się przejdę tam. Dołączę od drugiej strony i wrócę do domu. A dzisiaj niedziela na 17 do kościoła oczywiście. No. Jakby tam gdzieś było widać moje paluchy, to sorry. Staram się jakoś tak mikrofon przysłonić od wiatru. Wygląda chwilę. Proszę. Widzicie tą panią tutaj? Jak tak dalej pójdzie w tej firmie, gdzie pracuję, a tu dwie są takie ładne gęsi. No kurna, będę musiał chyba polować na gęsi, żeby coś jeść. W sumie dzika gęś może by to... Kaczka? Gęś? Kaczka. Kaczka czy gęś? Kurde. Co się ze mną robi? Nie służy mi jesień, nie służy mi zima. Na wiosnę się łapie, że kurcza. Ciężko. Z moją polszczyzną.
No. Tam cały Westfield. Kurczę, chłodno. Tak sobie pomyślałem, że gęsi gęsiego. Jednak gęsi nie kaczki. Ej, no nie bójcie się. Nie bójcie się. Śpijcie sobie spokojnie. No co wy takie? No. Ludziom tylko chcę pokazać, jak wyglądacie z bliska. Wiedzieliście, że ma takie oczy? Żółte? Z czarną kropeczką i jak mruga, to tak ci szybko. Fajnie to wygląda. Śpijcie sobie, nie bójcie się. Aż taki głodny jeszcze nie jest. Dobra, klapnę sobie tu chwilę. Trochę spokoju, ciszy. Powiem wam, niebo jest dzisiaj... No niebo jest dzisiaj niebieskie. Tam słoneczko se świeci. Tu se pan na rowerze pomyka. Proszę. Ale ma scentrowane koło. No i takim sposobem jestem sobie tutaj. A tutaj to jest... A, tu gdzie często sobie bywam. Spacernę sobie. Kawałek jeszcze. Tutaj proszę, wielka konstrukcja stadionowa. Z tyłu kawałek widać konstrukcji tej wieży czerwonej. No. A tutaj sobie jest o Fish Island River. Solarki na łodziach cieszą się popularnością. A ja sobie spaceruję. Ludzie se na spacery powychodzili. No. Przejdę się ten kawałek dalej jeszcze. Skręcę sobie w prawo. Wyjdę sobie starym parkiem. Wrócę do domu. Zjem coś. Do kościoła. Wrócę do domu. Spać. A jutro się chcę gdzieś na rowerek myknąć. Jutro ma być tak samo jak dzisiaj. W miarę ciepło. Także plan jest prosty. Naładować wszystkie baterie do pełna.
Wsiąść na rower i sobie gdzieś wyjechać na cały dzień. Rano się zebrać. No się rano, tak żeby trochę cieplej było. Nie wiem, gdzieś koło 10, 11. No i to 6 godzin można gdzieś sobie gdzieś pojechać. Taki mam planik. Proszę. Płyną sobie, płyną. No ślicznie jest. Zamówiłem na stronce GitHuba mikrofon zewnętrzny. Mam nadzieję, że za jakiś tydzień przyjdzie. No to z Tajlandii. Także troszeczkę. Niegdyś to było moje marzenie jeszcze przed Filipinami. Sobie kombinowałem, jakby to zrobić, żeby sobie jakąś łódź zdobyć i się wprowadzić na łodzi. No ale pojawił się pomysł z Filipinami, więc wydawał się dużo fajniejszy niż życie w tej betonowej pustyni. No. A no widzicie, jak to jest. Człowiek w takiej betonowej pustyni mieszka. Wszystko wiąże się i obraca wokół pieniądza. Każdy dąży, by mieć ich jak najwięcej, zapominając, że jest człowiekiem. I że inni też człowiekami są, ludźmi. No. Smutne to trochę, jak się tak wróci z takiego azjatyckiego kraju, to tutaj naprawdę człowiek się czuje jak na odludziu. Jakby nie pasował. Nie wiem, nigdy się nie czułem związany z Londynem tak, że o, to jest moje miejsce, to jest mój dom. Zawsze myślałem o tym, żeby gdzieś stąd czmychnąć gdzie indziej. <laughs> No i wróciłem. No, na Londyn. Londyn, Londyn, miasto bycze. Cztery chałupy, dwie ulice.
No i tak, inteligencja. Dobry solar, przykryty ścierą, a popękany, który ładuje w 1/3, sobie stoi na słoneczku. <laughs> Łódecka sobie łódeckuje. Kacka spierdziela. Ting tang. Tu kiedyś sobie siedziałem na tej ławeczce jeszcze przed wyjazdem na Filipiny. Tutaj na tej ławeczce. Haha. Tutaj zaraz po lewo odbija rzeczka w stronę Angel. Camden i tam trochę do góry. A tutaj zaraz po prawej stronie są śliwki robaczywki. Żółte mirabelki. Bardzo smaczne. No ale dlaczego w cieniu sobie leżą? No. Czyżby coś tam timelapse robił? Tam widać statywik. Coś to bardziej wygląda jak... Nie, kamera jakaś. Chyba że mikrofon nie zbierają dźwięk. Cholera wie. Nie, kamera chyba. No, także tutaj za tym mostkiem tam są trzy fantastyczne drzewka z pięknymi, smacznymi mirabelkami. Także mam nadzieję, że już z żonką się tam wybiorę niebawem.
Tam za tym mostkiem. Tam się przejdziemy następnym spacerkiem. Dobra, zaraz się włączę. Nie piękne. Białe łabędki. A tu kaczorek. Skrzeczący kaczorek. Tu jest trasa. 406. Nie. A12, przepraszam. Tu jest Homerton. Tam dokładniej. W tamtą stronę jest Stratford. To jest mały lasek. Ja sobie idę kawałek jeszcze prosto, skręcę w prawo, dojdę do domu, przebiorę się i do kościółka. A co? No. Taki sobie niedzielny spacerek.